Opony. Czarne złoto motoryzacji. Dzień dobry Państwu. Zwykły kierowca nawet nie jest świadomy, ile się tego co roku produkuje, magazynuje, sprzedaje. A to jest stary znajomy. Siemano.
Cześć Robert.
Poznajecie tego człowieka? Odcinek z fokusami? No właśnie, Dawid. Słuchaj, podobno macie dla nas opony.
No myślę, że spośród tej ilości, którą mamy tu na magazynie, e, coś znaleźliśmy, co naprawdę da radę w takim samochodzie i sprawi przyszłemu właścicielowi sporą radość podczas jazdy tym samochodem.
A powiem Ci, że rozmiar dosyć nietypowy i ogólnie opony ciężkie do zdobycia, więc nie mogę się doczekać.
Tak, mieli... Tak, no myślę, że pod tym względem tutaj daliśmy radę i zobaczycie, co udało nam się e, dla Was znaleźć.
Idziemy.
E, No i przede wszystkim myślę, że warto powiedzieć, że mamy opony z tego samego kraju pochodzenia co samochód, więc
Czyli japońska opona do japońskiego samochodu.
dokładnie tak, dokładnie tak.
Są walce. Dawid, co to za opony?
No, przygotowaliśmy do waszego Nissana e, Falkeny, czyli tak jak już wspomniałem wcześniej, opony z Japonii do Japończyka. Tutaj jakby myślę, że bez kompromisów, aczkolwiek myślę, że duża część waszych widzów zna te opony, no bo nie ukrywajmy, Falken to są naprawdę bardzo dobre opony w przyzwoitej cenie. Tutaj no nie można powiedzieć, że to jest yy, klasa premium i cena premium, tylko naprawdę bardzo przyzwoita opona do samochodów z większymi osiągami, yy, trochę mocniejszych, która sobie naprawdę dzielnie radzi i to potwierdzają po prostu użytkownicy yy, tych opon.
Powiedz mi w ogóle, skąd taki pomysł, żeby się do nas odezwać?
Yy, wiesz co, no znamy się. To już jak na samym początku powiedziałeś, miałem przyjemność wystąpić z, po tej stronie aparatu, czyli w, w odcinku z Fokusami. No i obserwuję was, to przede wszystkim no, nie da się tego pominąć. Obserwuję, co się dzieje z tym projektem. Osobiście bardzo mi się podoba, że nie jest to projekt, w którym powiecie w jednym odcinku, co kto zrobił i co dał, no tylko widać firmy, które z tym współpracują. Ja wyszedłem z taką inicjatywą u mnie w firmie, mamy opony, spotykamy się i na pewno przyszły właściciel będzie zadowolony z tego, co od nas dla was dostał.
A skoro już mowa o firmie, weź mi powiedz, bo tak chodząc po tych halach, nawet nie sądziłem, że to jest takie ogromne, że tyle tych opon się magazynuje, sprzedaje i kupuje. Nie wiem, jakieś liczby szacunkowe, ile to macie na składzie?
Wiesz co, aktualnie, no wiadomo, jest teraz przed nami sezon zimowy, więc jesteśmy, towarujemy się w dalszym ciągu, ale mamy teraz, myślę, że ze sto tysięcy opon.
Mhm. No tak, zimówki zaraz będą schodzić.
Wiadomo, ułamek to są depozyty, bo mamy też serwisy, gdzie będziemy próbować zakładać te opony.
Więc no powiedzmy, że te sto tysięcy opon spokojnie tutaj za nami znajdziesz.
To jest niebywałe, ile tego się naprawdę sprzedaje.
No sporo. Zresztą myślę, że tu warto też zauważyć, że to nie tylko rynek polski, ale też sprzedajemy za granicę, więc no jest rotacja tych rozmiarów.
Wracając do naszych oponek, powiedz mi na karcie, co możemy z nich wyczytać, bo na pewno widzowie są już zainteresowani. Opona, jeśli chodzi...
To może ja pokażę, bo mam, mam, mam odwróconą.
Właśnie, jesteś specjalistą.
No specjalistą jak specjalistą, ale postaram się chociaż trochę przybliżyć e, zagadnienia. Mamy tak, no przede wszystkim trzy podstawowe informacje, czyli e, głośność, mamy zachowanie na mokrej nawierzchni, no i klasę paliwową tej opony, czyli powiedzmy takie trzy y, czynniki, które no decydują o tym, czy się na coś skusimy, czy nie. E, generalnie powstało to po to, żeby rozróżnić opony gorsze od tych lepszych, ale myślę, że to jest też dobry moment, żeby powiedzieć, że są opony, które są po prostu produkowane pod kartę. No bo wiadomo, klient zobaczy A A, no i stwierdzi, o kurde, ale będzie rewelacja, nie?
O, naj... Tak, a opona A, która ma bardzo dobre, że tak powiem, współczynniki paliwowe, może mieć słabą przyczepność.
No dokładnie, dokładnie.
Bo to chyba przyczepność to troszkę się gryzie z oszczędnością paliwa.
Tak, no ja mogę powiedzieć, że u siebie w prywatnym samochodzie mam oponę, która ma, jeśli chodzi o klasę paliwową F, czyli tą, <laughs> czyli no drugi koniec tej karty.
Mm.
A tak, ale też warto tutaj powiedzieć, że klasa D, jeśli się nie mylę, jak ktoś wie lepiej, to mnie poprawi.
A przynajmniej klei.
Klasa D to jest klasa pusta, żeby oddzielić po prostu te opony gorsze od lepszych. No wiadomo, no nie da się tak wypośrodkować, że będzie coś idealne na środku.
O. Tu mamy E na węższym i C na szerszym. Rozumiem, chodzi o pewnie rozłożenie przyczepności na centymetr.
Tak, no przede wszystkim trzeba sobie to powiedzieć, że jak oglądamy albo czytamy jakieś testy opon, czyli powiedzmy, nie wiem, Autobild przetestował dwieście pięć pięćdziesiąt pięć szesnaście i wygrała firma X, to nie znaczy, że w rozmiarze, który potrzebujemy, tak, ta opona będzie ta opona będzie tak samo dobra.
dwieście czterdzieści pięć, powiedzmy pięćdziesiąt, osiemnaście.
No nie da się stworzyć jednego bieżnika uniwersalnego do wszystkich rozmiarów.
Okej. Powiedz mi, że to jest tylko, że tak powiem, płynięcie na aquaplaning, czy odporność na aquaplaning, czy też jakby przyczepność na mokrym?
Zadajesz mi bardzo trudne pytanie. Zadajesz mi bardzo trudne pytanie, już nie wspomnę o porze, w której rozmawiamy.
<laughs> Cicho, jest, jest dobra pora jeszcze.
Tak.
O, widzicie, jest taka dobra, że aż światła gasną.
Tak, no już zaraz zamykamy, sklep internetowy zostanie zamknięty. Yy, Wiesz co, to jest droga hamowania.
<laughs> Aha.
Na mokrej nawierzchni nie powiem Ci z jakiej prędkości teraz i jaki to jest odcinek, żeby się zakwalifikować na A, ale no to jest jakiś tam wiadomo pogląd o oponach, powiedzmy A, jedna będzie miała A, druga B, ale przede wszystkim to, co nam daje ta opona, czyli feedback z drogi, to jak się na niej czujemy, to jest najważniejsze, więc no, ja przede wszystkim polecam czytać opinie, wiadomo, no niektóre, niektóre są Pewnie gdzieś tam może i sfabrykowane przez kogoś, ale no jest, są takie portale, z którymi...
Jak większość poleca, to większość poleca i znaczy się, że jest przyzwoite.
Tak, no ale czasami nie warto iść za tłumem, tylko znaleźć jakby swoją receptę na to, co nam odpowiada na drodze. Ja mogę jeszcze tak powiedzieć od siebie, że na przykład mam oponę, która na mokrej nie jest wybitna, ale chciałem oponę twardszą, która po prostu będę czuł, co się dzieje z samochodem, no i to był kompromis z mojej strony, nie?
Oczywiście, opony trzeba dobierać do mocy, do samochodu, do sposobu i do stylu jazdy.
Dokładnie tak. Nie ma opony idealnej na wszystko.
No to tym fajnym akcentem kończymy, bo już się nie mogę doczekać, jak będziemy próbować założyć te walce.
No, zobaczymy. <laughs>
To będzie ciężkie.
Otwieraj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Dunaj Rower. Witam.
Cóż to za walce na propsie.
No właśnie, trzeba trochę drogę wyprostować.
Będzie roboty.
Będzie roboty, oj będzie. No, nikt nie powiedział, że to będzie miłe.
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo.
Ale wyzwania są po to, żeby się z nimi zmierzyć.
Ile to cali ma?
piętnaście i pół na dwadzieścia wysokość.
piętnaście i pół na trzysta piętnaście, no. To jest nie lada wyzwanie, bo piętnaście i pół razy dwa pięćdziesiąt cztery to jest troszeczkę więcej niż trzysta piętnaście. Przynajmniej z mojego wyliczenia <laughs> matematycznego wygląda, że to jest, to jest zdecydowanie szerzej niż ta felga.
No, matematyka dwa trzy. E, założenie jest takie, auto jest y, jako y, taki prezent dla widzów. Jest autem bardziej demonstracyjnym, jest bardziej takim autem promocyjnym, więc wiadomo, ten naciąg jest y, monstrualny.
Cieszę się, że to powiedziałeś, bo e, z reguły, a w ogóle nie z reguły, tylko zawsze powiedzielibyśmy, że wykonywanie takich naciągów, w cudzysłowiu, no nie jest przez nas skazane. To zaznacza dla nas nowość, bo nigdy takiej rzeczy nie robiliśmy i cieszymy się, bo podjęcie każdego wyzwania jest jakimś nie lada nowością dla nas.
No my już prawie kończymy. Podziękowania za pyszną kawę, bo naprawdę dobra. No i za to, że się udało, bo już ostatnia felga się kończy.
Dziękuję. No rozumiem, myślę, że wyszliśmy dobrze w tym boju spotkaniowym z tymi felgami. Uważam, że, że to było dosyć do, nowe doświadczenie dla nas.
Doświadczenie. Tak.
Ale jak zwykle na koniec powiem, nie polecamy naciągów, jesteśmy przeciwnikami tych naciągów. Tylko do, jak powiedziałem, uważam, że do aut demonstracyjnych, żeby pokazać, że tak można.
Bulwarowej jazdy gdzieś tam. Dokładnie.
Ja dziękuję również za odwiedziny.
A ja chciałem polecić Serwis Point S, który tutaj w Krakowie dał radę, bo jeżeli dał radę z tymi felgami, to z waszymi raczej też nie będzie miał problemu.
Dzięki.
Dziękuję. Cześć, hej.
Cześć.